Banki w popłochu wycofują sprawy z T S U E, tworzą rezerwy na sankcje kredytu darmowego i boją się kolejnych wyroków. Czy to koniec nieuczciwych praktyk? Zapraszam. Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym materiale przeanalizujemy dwa kluczowe fakty. Wycofanie sprawy z T S U E i sprawy o sygnaturach C siedemdziesiąt jeden i C sto osiemdziesiąt zostały wycofane przez banki w obawie przed niekorzystnym wyrokiem. Te postępowania mogłyby jeszcze bardziej wzmocnić pozycję kredytobiorców przy dochodzeniu sankcji kredytu darmowego. Drugi temat to rezerwy banków na S K D. I wyobraźcie sobie, Alior Bank utworzył rezerwy w wysokości trzydziestu pięciu milionów na sprawy sankcji kredytu darmowego, tak zwane S K D. I z raportu finansowego grupy Alior wynika, że na dzień trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego czwartego prowadzone są dwa tysiące sto siedemdziesiąt jeden postępowań o łącznej wartości osiemdziesiąt sześć przecinek osiem miliona złotych. Dla porównania, na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci było tysiąc dwieście dziewiętnaście i czterdzieści cztery miliony. I wyobraźcie sobie, że banki coraz częściej trafiają do sądu z powodu kredytowania i odsetkowania prowizji, co w świetle ustawy o kredycie konsumenckim generalnie jest nielegalne. I co to oznacza dla Ciebie jako kredytobiorcy? Przede wszystkim, jeśli posiadasz kredyt gotówkowy lub konsolidacyjny, możesz sprawdzić, czy należy Ci się sankcja kredytu darmowego. Jeśli tak, to bank może być zobowiązany do zwrotu prowizji, odsetek i innych kosztów, które nigdy nie powinny były zostać naliczane. Przypomnijmy krótko, czym jest sankcja kredytu darmowego. S K D wynika z artykułu czterdziestego piątego ustawy o kredycie konsumenckim z dwunastego maja dwa tysiące jedenastego roku. Pozwala Ci sprowadzić kredyt do czystego kapitału, jeśli bank nieprawidłowo naliczył R R S O lub ukrył koszty prowizji lub ubezpieczenia. Masz prawo odzyskać odsetki, prowizji i opłaty pozaodsetkowe, czyli możesz płacić tylko faktycznie tą kwotę, którą otrzymałeś na rękę. I obejmuje to wszystkie osoby, które wzięły kredyt do kwoty dwieście pięćdziesiąt pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt złotych zawartych po osiemnastego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. Czyli generalnie wszystkie kredyty w trakcie spłaty i spłacone do roku, dlatego że maksymalny okres kredytowania na kredyt gotówkowy w tamtych latach to było dwanaście lat, a mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Banki mówią, możemy kredytować koszty prowizji, przecież prawo na to pozwala. Ale często przemilczają fakt, że odsetkują te koszty, co w praktyce podwaja naliczenie i obciąża kieszeń twoją, kredytobiorcy. Dlatego właśnie rośnie liczba pozwów o sankcje kredytu darmowego, bo zgodnie z prawem nie mogą tak robić. I warto też wspomnieć o postępowaniach z U O K I K u i K N F u. Alior, P K O B P mają prowadzone postępowania administracyjne dotyczące klauzul modyfikacyjnych, zasad naliczania prowizji i opłat z tym związanych. I patrząc na historię S K D WIBOR, to mamy wycofanie sprawy z T S U E siedemdziesiąt jeden, sto osiemdziesiąt. Pokazuje, że banki wolą nie ryzykować kolejnych niekorzystnych wyroków Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej z zakresu postępowań dotyczących kredytów gotówkowych, S K D, hipotecznych w P L N, czyli WIBOR, i są świadome tego, jak WIBOR w przeszłości był manipulowany. Na przykład cztery banki sztucznie podnosiły wskaźnik mimo niezmienionych stóp N B P. I początki sporów z bankami rozpoczęły sprawy frankowe, następnie zwroty prowizji, obecnie S K D oraz WIBOR. To wszystko powoduje większą świadomość konsumenta, że z bankiem można wygrać i trzeba walczyć o swoje, jeśli prawo jest po twojej stronie, bo w momencie, kiedy nie jesteś świadomy, że masz klauzule abuzywne w umowie, to możesz skorzystać z pomocy, aby odzyskać swoje ciężko zarobione pieniądze. Kolejne dwa kluczowe tematy, czyli nowe sprawy z T S U E. C pięćset sześćdziesiąt sześć przez dwadzieścia cztery i C siedemset czterdzieści cztery przez dwadzieścia cztery to postępowania, których banki już nie mogą wycofać. Nasze spółki i nasi adwokaci prowadzą te sprawy, co jeszcze bardziej umocni pozycję kredytobiorców. Co z tego wynika dla Ciebie? Masz realną szansę na odzyskanie pieniędzy, jeśli bank sięga po Twoje pieniądze na podstawie klauzul lub prowizji kredytowanej i odsetkowanej, to może stanowić podstawę do S K D. Banki, widząc wzrost liczby spraw i rosnące rezerwy, same potwierdzają, że ryzyko przegranych jest bardzo wysokie. Patrząc na obecne kredyty frankowe, to około dziewięćdziesiąt osiem procent kredytobiorców na korzyść kredytobiorców, tak? Zwroty prowizji to już przedsądownie się odbywa i tak dalej. Dlatego pamiętaj, by skorzystać z sankcji kredytu darmowego i ważne jest, abyś działał szybko, bo na dochodzenie roszczeń masz czas w trakcie trwania umowy i do roku po jej spłacie. Jeśli nic z tym nie zrobisz, ryzykujesz utratę szansy na odzyskanie swojej kasy. I banki nie boją się bez powodu. Wzrost liczby pozwów, rezerwy finansowe i wycofanie się z T S U E to dowody na to, że kredytobiorcy mogą wygrać. I nie pozwól, aby bank dalej cię wykorzystywał. Sprawdź swoją umowę, wejdź na darmowy kredyt kropka p l i dowiedz się, czy przysługuje ci sankcja kredytu darmowego. Kliknij link poniżej lub skontaktuj się ze mną bezpośrednio na maila i skorzystaj z bezpłatnej analizy umowy, którą przygotowałem dla ciebie. I pytanie, dlaczego nie warto czekać? Bo każda rata, którą niesłusznie płacisz, to pieniądze, które mogą wrócić do twojej kieszeni. Pamiętaj o tym, Patryk Borzęcki, darmowy kredyt kropka p l. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeśli uważasz, że ten materiał może pomóc innym kredytobiorcom, udostępnij go i zasubskrybuj, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami o prawach konsumenta i przede wszystkim sprawach manipulacji bankowych. Bo pamiętaj, twoje finanse to twój spokój. Nie pozwól, aby bank nadal cię wykorzystywał. Pozdrawiam.